Cześć, z tej strony Jakub Gra, a dzisiaj pogadamy sobie o siodłach w Minecraft. Siodła w Minecraft pojawiły się bodaj w 2010 roku. Jest to nic innego jak przedmiot, który daje możliwość ujeżdżania mobów. A ujeżdżać oczywiście możemy świnie, konie, muły, osły czy magmołazy. I teraz chyba najważniejsza kwestia. Bardzo często pytacie o to, jak zrobić siodło. Otóż nie da się. Siodła nie da się uzyskać poprzez crafting czy wytwarzanie. Jedynymi sposobami jest po prostu naturalny drop, czy też loot, czyli uzyskanie z na przykład skrzynek. Siodła znajdziemy w lochach, twierdzy, fortecy Netheru, piramidach, kuźniach, miastach Endu, dżunglowych świątyniach, a nawet poprzez łowienie. Z tym, że z łowieniem jest trochę ciężko, ponieważ możemy to złowić jako cenny przedmiot, czyli wymaga to nieco więcej czasu. Przydałby tutaj się po prostu jakiś enchant. Natomiast kolejnym sposobem jest handel z osadnikami, villagerami. Tam takie siodło dostaniemy za około 8 do 10 szmaragdów. A teraz pokażę Wam, jak po prostu je zdobyć. Nie zrobić, a zdobyć, tak jak to mówiliśmy. Ale zanim zostaw lajka, suba, dzwonek, a ja za to oczywiście pomogę Ci zdobyć siodło. Jeśli choć trochę Ci pomogłem, pamiętaj, żeby zasubskrybować ten kanał, zostawić lajka i jakiś miły komentarz, co bym bardziej był zmotywowany do dodawania większej ilości filmików. Także dzięki za oglądanie, z tej strony Jakub Gra, cześć.